Jejmość znowu o kucharza pyta. Mam, mościa dobrodziejko. Masz wać pan strangreta? Wszak nas wiezie. To furman. Trzeba od parady mieć inszego kucharza dla jakiej sąsiady. Możesz wać pan ustąpić. Dobre. Skąd? Poddany. To musi być zapewne nieoszacowany. Musi dobrze przypiekać reczuszki, łazanki do gustu pani wojskiej, panny podstolanki. Ustąp go wać pan, przyjmą pana Matyjasza, może go i ksiądz pleban użyć do kiermasza. A pasztetnik? Umiał ci i pasztety robić. Wierz mi wać pan, jeżeli mamy się sposobić do uczciwego życia, weźże ludzi zgodnych, kucharzy cudzoziemców, pasztetników modnych, trzeba i cukiernika. Serwis zwierściadlany. Masz wać pan i figurki piękne z porcelany? Nie mam. Jak to być może? Ale już rozumiem. I lubo jeszcze trybu wiejskiego nie umiem, domyślam się. Nawety zastawiają półki, tam w pięknych piramidach krajanki, gomułki, tatarskie ziele w cukrze, imbier chiński w miodzie. Zaś ku większej pociesze razem i wygodzie w ładunkach bibułowych kmin kandyzowany, a na wierzchu toruński piernik pozłacany. Szkoda mówić, to pięknie, wybornie i grzecznie, ale wybacz mi wać pan, że się stawię sprzecznie. Jam niegodna tych parad takiej wspaniałości. Zmilczałem, wolno było żartować jej mości. Wjeżdżamy już we wrota, spojrzała z karety. A pfe, mospanie, parkan? Czemu nie sztakiety? Wysiadła, a z nią suczka i kotka i myszka. Odepchnęła starego szafiarza Franciszka, łzy mu w oczach stanęły, jam westchnął, w drzwi wchodzi. To nasz ksiądz pleban. Kłaniam. Zmarszczył się dobrodziej. Gdzie sala? Tu jadamy. Kto to widział taki jadać? Mała izba, czterdziestu nie może tu siadać. Aż się wzdrgnął Franciszek, skoro to wyrzekła, a klucznica natychmiast ze strachu uciekła. Jam został, idziem dalej. Tu pokój sypialny, a pokój do bawienia? Tam, gdzie i jadalny. To być nigdy nie może, a gabinet? Dalej, ten będzie dla waćpani, a tu będziem spali. Spali? Proszę o spanie do swoich pokojów. Ja muszę mieć osobne od spania, od strojów, od książek, od muzyki, od zabaw prywatnych, dla panien pokojowych, dla służebnic płatnych. A ogród?
Są kwatery z bukszpanu, ligustru. Wyrzuć, nie potrzeba przydatniego lustru. To niemczyzna, niech będą z cyprysów gaiki, mruczące po kamyczkach gdzieniegdzie strumyki. Tu kiosk, a tu meczecik, holenderskie wanny. Tu domek pustelnika, tam kościół Dianny. Wszystko jak od niechcenia, jakby od igraszki. Belwederek maleńki, klateczki na ptaszki, a tu słowik miłościwie szczebioce do ucha. Synogarlica jęczy, a gołąbek grucha, a ja sobie rozmyślam pomiędzy cyprysy nad nieszczęściem Pameli albo Heloisy. Uciekłem, jak się jegomość rozpoczęła zżymać. Już też więcej nie mogłem tych bajek wytrzymać. Uciekłem. Jejmość wrządy, pełno w domu wrzawy. Trzy sztafety w tygodniu poszło do Warszawy. W dwa tygodnie już domu i poznać nie można. Jejmość w planty obfita, a w dziełach przemożna. Z stołowej izby balki wyrzuciwszy stare, dała sufit, a na nim Wenery ofiarę. Już alkowa złocona w sypialni pokoju, gipsem wymarmurzony gabinet od stroju. Poszły słoiki z apteczki, poszły konfitury, a nowym dziełem kunsztu i architektury z półek szafy mahoni, w nich książek bez liku, a wszystko po francusku, globus na stoliku. Buduar szklni się złotem, pełno porcelany, stoliki marmurowe, zwierciadlane ściany. Zgoła przeszedł mój domek warszawskie pałace, a ja w kącie nieborak, jak płaczę, tak płaczę. To mniejsza, lecz gdy hurmem zjechali się goście, wykwintne kwatery i modne i moście, bal, maszki, trąby, kotły, gromadna muzyka, pan szambelan za zdrowie jej mości wykrzyka, pan adiutant wypija moje stare wino, a jejmość w kącie siedząc z panią starościną, kiedy się ja uwijam jako jaki sługa, coraz na mnie pogląda, śmieje się i mruga. Po wieczerzy fajerwerk, goście patrzą z sali. Wpadł szmermel między gumna, stodoła się pali. Ja wybiegam, ja gaszę, ratuję i płaczę. A tu brzmią coraz głośniej na wiwat trębacze. Powracam zmordowany od pogorzeliska. Nowe żarty, przymówki, nowe pośmiewiska. Siedzą goście, a coraz więcej ich przybywa. Przekładam zbytni ekspens, jejmość zapalczywa. Ze swoimi czterema wsiami odzywa się dwornie. I osiem nie wystarczy, przekładam pokornie. To się wróćmy do miasta. Zezwoliłem, jedziem. Już tu od kilku niedziel zbytkujem i siedziem. Już, ale dobrze mi tak, choć frasunek bodzie. Cóż mam czynić? Próżny żal, jak mówią, po szkodzie.